Witajcie na kanale Bankowe A B C. Zapraszam na film. Tym razem zajmiemy się poważnym tematem. W cyfrowym świecie, w którym wszyscy żyjemy, cyberbezpieczeństwo to już nie jest jakiś luksus, to absolutny fundament. Dlatego dzisiaj przyjrzymy się z bliska kręgosłupowi polskiej cyfrowej obrony, krajowemu systemowi cyberbezpieczeństwa. Zobaczmy razem, jak on działa, kogo dotyczy i dlaczego jest tak niesamowicie ważny dla nas wszystkich. No dobrze, zacznijmy od liczby, która naprawdę musi dać do myślenia. sto jedenaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt sześć. Dokładnie tyle potwierdzonych incydentów bezpieczeństwa odnotowały nasze krajowe zespoły reagowania i to tylko w tym roku. Co gorsza, to wzrost o dwadzieścia trzy procent w porównaniu z rokiem poprzednim. To nie są jakieś teoretyczne zagrożenia z filmów, to jest nasza codzienna rzeczywistość. To bardzo mocne słowa, prawda? Ale one idealnie oddają powagę sytuacji. Tutaj już nie chodzi o pojedyncze ataki hakerów dla zabawy. Mówimy o stałej, zorganizowanej presji na naszą cyfrową infrastrukturę. I właśnie dlatego potrzebujemy równie zorganizowanej i przemyślanej strategicznie odpowiedzi. I tą odpowiedzią jest właśnie Krajowy System Cyberbezpieczeństwa. To nie jest jakaś jedna instytucja czy budynek. To cała misternie skonstruowana architektura prawno-organizacyjna, która ma za zadanie chronić kluczowe sektory naszej gospodarki i administracji. Zobaczmy więc, z czego się ona składa.
A więc czym dokładnie jest ten system? Cóż, jego głównym celem jest zapewnienie, że usługi kluczowe dla nas wszystkich, takie jak, nie wiem, dostawy prądu, działanie banków czy opieka zdrowotna, będą świadczone bez żadnych zakłóceń. To taki zintegrowany system, który ma chronić systemy informatyczne i koordynować reakcje, gdy coś złego się wydarzy. A jego fundamentem jest ustawa z dwa tysiące osiemnastego roku, która wdrożyła do polskiego prawa unijną dyrektywę o bezpieczeństwie sieci i informacji.
Całą tę strukturę można sobie wyobrazić jako taką trójfilarową architekturę obronną. Na pierwszej linii frontu mamy podmioty zobowiązane, czyli konkretne firmy i instytucje. Za nimi, jako wsparcie i centrum koordynacji, działają trzy krajowe zespoły reagowania na incydenty bezpieczeństwa komputerowego. A nad tym wszystkim czuwa trzeci filar – organy nadzorcze, czyli odpowiedni ministrowie i pełnomocnik rządu do spraw cyberbezpieczeństwa. Skoro wiemy już, jak wygląda ta architektura, przejdźmy do tej pierwszej, najważniejszej linii obrony. Zobaczmy, kim są ci kluczowi gracze i jakie konkretnie obowiązki na nich spoczywają. Bo to właśnie od ich przygotowania zależy w dużej mierze nasze wspólne bezpieczeństwo.
Ustawa wyróżnia dwa główne typy takich podmiotów. Z jednej strony mamy operatorów usług kluczowych, są to firmy, których działalność jest, no cóż, krytyczna dla państwa. Pomyślmy o energetyce, transporcie czy ochronie zdrowia. Z drugiej strony mamy dostawców usług cyfrowych, na przykład duże platformy e-commerce, dostawców chmur obliczeniowych czy wyszukiwarki internetowe.
Obowiązki, które nałożono na operatorów usług kluczowych, są bardzo konkretne i nie ma co ukrywać rygorystyczne. Kluczowa sprawa jest taka, że muszą oni działać proaktywnie, a nie czekać na problemy. Mają obowiązek wdrożyć system zarządzania bezpieczeństwem, ciągle analizować ryzyko, utrzymywać plany ciągłości działania i, co chyba najważniejsze, zgłaszać poważne incydenty do odpowiednich zespołów w ciągu zaledwie dwudziestu czterech godzin. Do tego dochodzi jeszcze obowiązkowy audyt bezpieczeństwa co dwa lata.
No dobrze, a dokąd właściwie trafiają te zgłoszenia o incydentach? Do jednego z trzech krajowych zespołów reagowania. Każdy z nich ma swoją specjalizację. Pierwszy, podległy ministrowi obrony narodowej, chroni oczywiście sektor wojskowy. Drugi, działający przy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, dba o administrację rządową. No i trzeci, działający w ramach Państwowego Instytutu Badawczego N A S K, ma najszerszy zakres. Obejmuje samorządy, biznes i przyjmuje zgłoszenia od każdego z nas, od obywateli.
A teraz przejdźmy do czegoś, co dzieje się tu i teraz, bo Krajowy System Cyberbezpieczeństwa wcale nie stoi w miejscu. Czeka nas prawdziwa rewolucja. A jest ona związana z wdrożeniem nowej unijnej dyrektywy znanej jako N I S dwa. Ona kompletnie zmieni zasady gry dla tysięcy firm w Polsce.
Spójrzmy na tę oś czasu. System, który znamy, opiera się na ustawie z dwa tysiące osiemnastego roku, która wdrażała pierwszą dyrektywę N I S. Ale teraz kluczowa data, którą naprawdę warto zapamiętać, to siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To jest ostateczny termin na wdrożenie przepisów dyrektywy N I S dwa, która fundamentalnie zmienia podejście do cyberbezpieczeństwa w całej Unii Europejskiej.
To jest absolutne sedno tej zmiany. Dotychczas było tak, że firma stawała się operatorem usługi kluczowej dopiero gdy dostała oficjalną decyzję z urzędu. Czekała biernie. Dyrektywa N I S dwa odwraca ten model o sto osiemdziesiąt stopni. Teraz to na firmach z określonych sektorów spoczywa obowiązek, by same oceniły, czy spełniają kryteria, a następnie samodzielnie zarejestrowały się w specjalnym wykazie. To jest gigantyczna zmiana odpowiedzialności.
A co więcej, dyrektywa N I S dwa radykalnie rozszerza katalog sektorów, które są objęte regulacją. Do tych, które już były, jak energetyka czy bankowość, dojdą zupełnie nowe obszary. Mówimy tu o gospodarce wodno-ściekowej, o zarządzaniu odpadami, o usługach pocztowych i kurierskich, a nawet o produkcji i dystrybucji żywności. To oznacza, że w orbicie tych przepisów znajdą się tysiące, naprawdę tysiące nowych przedsiębiorstw.
Dobrze, tyle teorii. Prawo i obowiązki są oczywiście niezwykle ważne, ale prawdziwą wartość tego całego systemu widać dopiero wtedy, gdy musi on zadziałać w warunkach prawdziwego kryzysu. Przeanalizujmy więc ten głośny przypadek ataku na Polską Agencję Prasową.
No właśnie, jak cała ta skomplikowana maszyneria prawna i organizacyjna przekłada się na realne działania w momencie zagrożenia.
Czy system jest skuteczny, gdy liczy się dosłownie każda minuta? Zobaczmy. Mówimy o ataku dezinformacyjnym na Polską Agencję Prasową z trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To był taki podręcznikowy przykład zagrożenia hybrydowego, który wydarzył się w niezwykle wrażliwym momencie, tuż przed wyborami do Parlamentu Europejskiego.
Prześledźmy, jak szybko potoczyły się te wydarzenia. O godzinie czternastej w serwisie agencji pojawia się fałszywa depesza o częściowej mobilizacji wojskowej. Zaledwie dziewięć minut później, o czternastej dziewięć, sama agencja anuluje tę informację. A krótko potem, już po kilkunastu minutach, następuje oficjalna reakcja rządu i służb, w tym Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Ta szybkość reakcji pokazuje, że procedury po prostu zadziałały.
Jaka jest najważniejsza lekcja, która płynie z tego incydentu? Ten atak brutalnie pokazał nam wszystkim, że w dzisiejszym świecie infrastruktura krytyczna to już nie są tylko elektrownie, rurociągi czy tory kolejowe. Równie kluczowym elementem jest integralność publicznej informacji. Jej zakłócenie może mieć skutki porównywalne z fizycznym atakiem.
Spróbujmy teraz zebrać te najważniejsze wnioski. Co jest tak naprawdę kluczowe, żeby dobrze zrozumieć Krajowy System Cyberbezpieczeństwa i jego znaczenie dla nas wszystkich?
Myślę, że najważniejsza rzecz do zapamiętania jest taka. Krajowy System Cyberbezpieczeństwa to coś znacznie więcej niż tylko jakaś ustawa. To dynamiczny, stale ewoluujący ekosystem, który niejako wymusza na firmach i instytucjach podnoszenie standardów. W ten sposób profesjonalizuje cały polski rynek i buduje naprawdę solidne fundamenty dla naszej cyfrowej gospodarki.
I na sam koniec chciałbym zostawić wszystkich z tym pytaniem. Atak na agencję prasową pokazał, że tradycyjne definicje przestają nam wystarczać. W świecie, gdzie informacja jest bronią, a zaufanie jest walutą, pytanie o to, co tak naprawdę jest krytyczne dla bezpieczeństwa państwa, staje się absolutnie fundamentalne. Dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Po więcej szczegółów zapraszam do artykułu na blogu Bankowe A B C. Na blogu znajdziecie również więcej przydatnych informacji na temat finansów. Link w opisie filmu. Do usłyszenia.